Elo.
Tu jest prezent dla ciebie.
A, że vlog, kurwa.
Nie, nie, tu jest twój prezent dla ciebie.
Kurwa, to jakiś pakunek chyba duży.
Dobra.
Dawajcie.
No, akcja jest taka.
No.
Dzisiaj jest Dzień Dziecka i taki mały prezent, że dzisiaj kręcimy kamerą za 40 klocków.
O kurwa mać, co ty gadasz?
No stary, patrz.
Ja pierdolę. Dobrze, że się kurwa ubrałem. Bo kurwa, ja mówię, chuj, otworzę mi same w gaciach, kurwa.
Mordo. Mordo.
Ja pierdolę, no to taka filmówka w chuj. Ja pierdolę, mocny w chuj, co nie?
Dobra, kurwa.
Tak mama.
Mordo. Znowu to.
Jakaś recenzyjka, co? Sorry, ja się przywitać.
A to jest pika ci, pika ci.
Klika ci.
Halo.
Lepiej mnie nagrywaj, bo ja mogę później pójść spać i mnie może nie być potem.
To nagraj. Dopiero najwięcej ile się da.
Trzeba korzystać, póki jestem.
Bambi, otworzysz furę, Basi?
No właśnie nie otworzę, musisz podejść.
Oh man.
Yeah. Zobaczcie, co się dzieje, kurwa.
Słyszysz? Musisz przyjść, bo nie otworzę ci zdalnie.
Jak zwykle są problemy, ale wiecie, to jest normalne, piąty element hip-hopu, tak,
Przejebane jest to auto, stary.
A masz lejek?
obsuwa. No i chuj no, radę, będzie dobrze, będzie fajnie.
Słyszysz? Masz lejek?
Dzisiaj na totalnym chillku, dzisiaj to robimy, kurwa, bez w ogóle żadnego spięcia, co nie? Panowie?
Jak ty wyglądasz, ty wariatko?
Tak? Bez spięcia? Bez spięcia robimy, no.
Pokaż, jak to wszystko.
Fajnie wygląda chyba się podoba mi się ta.
Kurwa, to ma kierę zajebistą, ty.
Oh man.
Stary, skumaj to.
Dobra, co mamy robić? Dawaj go!
O mordo!
Tak? Pal go!
Dawaj, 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 Malina!
Tylko dawaj Malina! No ale no pędzaj go, kurwa! Pal go!
Kurwa, człowieku,
Dawaj go, dawaj go!
Ja pierdolę,
O! No kurwa!
Mamy to!
O!
Idę nagraj, nagraj.
No i tak to kurwa się robi, co nie?
Gdzie jedziemy?
No wracamy już chyba.
Dobra.
Czy, a nie, może jeszcze ogramy tego garbusa tutaj jakiś próbujecie.
No ja mu grał, bo tutaj. Czekaj, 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 czekaj!
Ej, czekajcie! Ale teraz go nie gasimy.
Jakbyśmy tam go postawili, tam jest lekki ten. Tam spoko jest. Jakbyśmy tam go postawili, czy pod tym?
Mordo, ja bym tam podjechał na tą drogę, tą co jeżeli tam.
Dawaj.
Postawił go tak lekko bokiem. Zatrzymajcie się tam na drodze.
Nie gaście!
Nie gaście go. Na tej prostej, co tu jest.
Czemu on tam przeskakuje?
No nie zgasz.
Żeby nie zgasł.
Kurwa.
Mój plana!
Kurwa! Jesteś zjebany, kurwa.
Kurwa, się zmieszyłem.
Wejpek.
Czekaj, już nie pada, zdejmę to, bo ja nie mam w ogóle kontroli, kurwa, jak to gówno mam.
To tak będzie lepiej nawet. O, nowy sobie usiądzie w samochodzie. Nie, dziewczyny powinny myć ten samochód.
Zjebał się samochód, chodź.
Dziewczyny powinny myć ten samochód, wiesz o co chodzi, tak polerować.
Tak!
Taki piekrusik.
Tak!
Tak, o.
Albo co?
No.
Panie kierowniku, może szybko umrzecie?
A my podchodzimy. Tam ten i wiesz, operujemy tutaj.
Weź. Yo.
To jest to, kurwa.
Tak powinnaś robić, tak, patrz, tak powinnaś robić.
No.
Patrz, muszę do kamery zrobić.
Tak dupcią do tego. I zobacz.
Ale żeś umył.
Pa, kurwa, nówka pukiel, kurwa.
No, pa, pa. Stadiła.
No.
Stan igła, kurwa.
Weź. Dobra, to lecimy, nie?
Nagraj silnik jeszcze na ten.
Mi się nie podobało.
Dużo entuzjazmu.
Historia ma. Dobra, lecimy.
Let's go.
Dzięki.
Nie ma problemu.
Nie mam pojęcia.
No i wszystko, znaleźliśmy, mamy to. Są takie Pokemony. Ten wygląda sympatycznie. Ma Kraksa.
Ten, co powiedział, ty.
A.
03.
Nieważne. Wejście smoka.
A to wiecie dlaczego? Bo on nie gada z Bogiem.
A ma coś po terminie?
On jest po terminie.
Przejebane, kurwa, ty, mamy przekurwione.
Wiecie na czym polega problem? Tam są kurwa sąsiedzi. To jest przedpokój nasz.
Skąd wiesz, że są?
O kurwa, jeszcze balkon mamy.
Tak to jest, tak to się robi.
Ja nie chcę być.
Balkon mamy, stary, o to nam chodziło, kurwa. Ty, gdzie... Ja już nie.
Ty, że balkon mamy z sąsiadami na
Mogę?
Patrzcie, jeszcze sąsiedzimy z nimi normalnie.
No.
Ja, może jakieś dobre mordy będą też melanż będą.
Ale dobrą stronę mamy, swoją drogą.
Ale stąd możemy miejscówki ogarnąć.
Gdzie ty gdzie wy zaparkowaliście?
Właśnie kurwa próbuję to rozkminić.
My tam.
Ja tu zaparkowałem.
Weź, pokaż ten, pokaż jak to wygląda. No mordo. A masz lata włączonego?
Tak. Ej, kurwa ładnie tu.
Ja tu.
I cały czas jebało się w głowie, nawet jak ode mnie wyjeżdża.
Mordo, 10 koła, poczekaj, pokażę. Nostalgia 10 koła właśnie wbiła.
Oh man.
Rozumiecie to? 2-3 miesiące temu, czekaj ile dokładnie? 3 miesiące temu nagrywaliśmy w tym samym miejscu ten teledysk i zobaczcie, kurwa. Historia zatacza koło. Coś pięknego, co nie?
O co chodzi? Aha,
No, wiesz, do vloga mówię, że 10 koła pił.
Gratuluję, chłopaki.
3, 4.
Dziękujemy. No, weź nagraj nam do vloga Titanica, jak robimy.
Every night in my dreams I see you.
Pierdolimy się z tym jak matka z łobuzem i...
Ja nie chcę być już kierowcą, chcę iść się napić.
Czyli trzeba zatankować.
No.
No halo?
Halo, słyszałeś, co się stało?
Co się stało?
Nostalgia ma 10 tysięcy.
Wow! Nostalgia biła 10 tysięcy! Wow! A widziałeś kiedyś jesień po zimie? A ty! Kim był ten ruchom? Zastanów się i powiedz, kim był ten ruchom. A jak wy widzowie wiedziecie, kim jest ten ruchom? Piszcie w komentarzach.
Co powiesz?
No nic no. Mogłoby być lepiej, kurwa, ale będzie git no.
Powiedz, co zrobiłeś.
Zbieramy ludzi, więc, że tak powiem, łapie się wszystkiego. Mamy deficyt ludzi, więc... Co? Grzybowska 50... Ile?
51.
A to nie było 61?
A, No.
61. Roxy. Roxy.
Roxy, jeśli to oglądasz, to jesteś rakieta.
Myślę, że Roxy, ja jutro będę do ciebie walił konia.
Zostawiamy to, zostawiamy.
Tylko do ciebie!
Znowu nowe imię z listy wykreślamy z ziomami bingo. Lecę za szybko, twojego miała okej. Wszystko wokół zmienia stany, już dobrze wiesz, nie zmienisz mnie.
Dobra, a tutaj pod tymi drzewkami czy jak?
Tak.
Tak?
Czekaj, zobaczę.
Przy stolikach, no.
Czy to jest dobra miejscówka, uważacie?
No nie wiem.
Napiszcie w komentarzu.
Napiszcie w komentarzu. A i zostawcie lajka.
Może jakiś żart.
Jakiś żart?
On jest dobry od żartów. Zadajmy, podaj jakiś dobry żarcik. Taki kurwa z klepkiem.
Mój firmowy mogę wam podać.
Firmóweczkę, dawaj.
Idzie Jezus przez pole marchwi. Przewrócił się i z marchwi wstał.
Ej, o! Adaś, mam zajebisty pomysł.
Ej, ja mam pomysł. Wskakujemy do fontanny.
Content?
Nie musimy mieć wszystkich backstage.
Tylko kurwa na klipie tak jak z gołymi stopami będziemy?
No w sumie też z drugiej strony.
W fontannie w Warszawie.
Nie, tak trochę menelsko, dobra, nie.
No.
Proszę. Ale ten vlog będzie długi dzisiaj, co? Dzisiaj to będzie... Kurwa, to...
Będziesz go długo montował.
A to jeszcze dopiero ten, to dopiero początek kontentu, kurwa, to się... A już i tak się dużo wydarzyło w porównaniu do tamtego, co było na nostalgii. Zdeklizną, kurwa.
Teraz nic nie usuwamy, stary, z vloga.
I to już nie ma nic...
Uważaj, uważaj, co mówisz, malutki.
Nie. Siemano?
Nagrywaj to!
Ale kurwa.
Siema.
Dobre, co? Wyglądasz, kurwa, jak nie ty.
Czołem!
Siema.
Elko.
Czy to jest vlog? Czy to jest
No to tak ciemno, kurwa, weź tu poświeć telefonem.
Dzisiaj vlog. Czekaj, poświecę, zrobię.
To jest vlog, tak?
Czy to jest jeden z moich ulubionych kameramenów?
Ej, dobra, teraz to...
Naprawdę! Wszystkim.
Teraz to się pierdol.
Jeden z jeden z.
Jeden! A, dobra.
Masz to nagrane.
To jest jeden z moich ulubionych hitmakerów.
Jeszcze jeden. Uwaga.
O!
Opa.
Opa!
Kopla. Uwaga. Za ten klip. I za poprzedni.
Za dziesiątkę.
I za dziesiątkę.
Za dziesiątkę.
Wszystkie te same. Tegenzy i Augustiner dzisiejszym sponsorem.
Dzięki.
Witam serdecznie. Jest godzina 22:37. Opa! Trzeba zdać relację oczywiście. Zaczyna pojawiać się więcej ludzi. Zaraz oprowadzimy. A zresztą chodźmy. Chodźmy, zobaczmy, kto tu się... Proszę tutaj zaznaczyć. Proste i bez komentarza. Witamy Ciołka na vlogu, bo jeszcze go nie było. To jeszcze. Witamy Kubusia. Maksiu, chodź tutaj. Ciebie jeszcze nie było na vlogu. Zapraszamy.
Co mam powiedzieć?
Przywitaj się.
Cześć, jestem Max.
Cześć, jestem Max. Dobra, jedziemy dalej. Papryk? Hello? Nie no, trzeba się przywitać, słuchaj.
Daj mi jakieś, wiesz, pytanka. Siemanko, tutaj młody Gąba z tej strony.
Jak się czujesz z tym, że Real strzelił brameczkę?
Jest to chujowo, ale myślę, że tak, wiedziałem, że tak będzie. Jest tak, sercem za BVB, ale rozumem za Realem.
Okej. Jedziemy dalej. Teraz pokażę wam gorszą stronę.
Dawaj łapiniaka, łapiniaka, dawaj łapiniaka, dawaj
Tego świata. Łapiniaczek.
Nie był jeszcze na vlogu. Przywitaj się. To jest latarka. Przywitaj się do widzami.
Dobra. Piąteczka i powiem wam tak. Nie powiem wam. Podryw, tekst na podryw, kurwa, szyszybek.
Tekst na podryw będzie później. Jedziemy dalej, dobra, od drugiej strony. Teraz przedstawimy sedno dnia.
Nie słuchajcie tego człowieka, bo on kurwa nie ma pieniędzy na wyjazd do Chorwacji.
Nie, Wiktor, kiss or slap.
Nie. Nie, nie. To nie teraz, to nie teraz. Zaraz, zaraz, zaraz. Na razie trzeba się przedstawić. Przedstaw się dla naszych widzów.
Cześć widzowie. Tak, życie jest zajebiste, jestem Edyta z Krakowa, dziękuję.
Ale kim jesteś?
Kosmitą.
To była ta gorsza strona świata. No, dalsze zdanie z relacji będzie później.
Ej,
gdzie jest moja
A przedstawiłeś nowe koleżanki na vlogu?
Tak.
Powiedziałem, że to jest gorsza część świata, ta jedna.
Dobra, o co chodzi? O co chodzi?
Zaczynamy łowy.
Bo on jest do budynku.
Idziemy tam. Szukamy. Szukamy, że tak powiem, zbieramy żniwa teraz. Idziemy żniwa. Trochę za wcześnie, ale idziemy zbierać żniwa. Roxy.
Co to zbiarka?
Muszę wiedzieć, na co kurwa?
Na gówno z...
No na kurcze pieczone, Roxy. Dobra, Roxy, hej. Roxy, dobra. Roxy Węgier.
Kim jest Roxy? Wow, Węgier?
Roxy to ta, co spotkaliśmy ją tu i ten.
Tak?
Ja powiedziałem...
That's the one, that's the one.
Główna czy niuans?
Sprawdźmy.
Niuans jest po drugiej stronie.
Ej, dobra,
Nigdy nie byłem na niuansie.
I dobrze. Idziemy do metra. Tam jest przemiał ludzi.
Wenn wir dich in München treffen, zeige ich dir, welche Richtung du musst.
Aber ich bin so. Można się bawić.
Swój swojego.
Swój swojego. Ty. Kurwa, ale to jest niesamowite. Spotykasz ludzi, którzy mieszkają kurwa obok ciebie. Dosłownie. Oni mieszkają w Landshut, ja mieszkam w Monachium. To jest, nie wiem, 50, 100 km.
Co jeszcze?
Rowek.
Wejpek.
Wejpek.
Wejpek najnowsza.
Halo!
Gdzie jesteś?
Szukamy kwiatków.
Mordo, wróć tu, bo chcemy nagrywać.
Ale
przecież ty! Z nami jest kameraman 1 i kameraman 2.
No to chodzi, kurwa, dlaczego poszliście?
No bo mecz trwa, No właśnie.
Do żabki!
Mordo, kurwa, nie ma meczów, chodźcie, to do kurwy, no ja nie chcę mi się kurwa tego robić o 3 rano, kurwa.
Dobra, idziemy.
Wejpek. Wyluzuj, wejpek. Dobra, jak jeśli to oglądasz, wyluzuj trochę.
Szczerze, jeśli tu nikogo nie będzie, jeśli chociaż jednej dziewczyny nie znajdziemy, załamię się to.
No to już się powoli załamuj, bo tu nie ma nikogo.
Wejdziemy za tą panią. Przepraszam, mam pytanko. Mogę wejść za panią?
No tak.
<laughs> Ja nie chcę jechać. Musimy wszyscy się przytulić.
O, chodźmy, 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 chodźmy.
Dzięki.
To mój drink!
Nie zmieniasz nastroju.
O kurwa. Takie to dopa. Straszna lipa. Ja tu przyszedłem w poszukiwaniu dziewczyn, a na razie spotykam Niemców.
Dobra, robię to jeszcze raz. Tak.
Żałuj, żałuj, że nie pojechałeś. Żałuj. Stary.
Tak?
Taka petarda.
Plan jest teraz taki. Tu nie wyszło, idziemy na apartament, idziemy kręcić dalej. Klip.
A potem na niuans.
A potem na niuans. Nie, na niuans się nie chodzi.
Cześć. Ale dzięki wielkie.
Jesteście słabi, tak?
Nie, dobra, wiecie co? Rozmawiacie z fanką Dawida.
Nie,
idziemy.
Dobra, bawcie się dobrze. Bawcie się dobrze.
Pa.
Przy twoje zdrowie, nie denerwuj się, kochany. Weź sobie troszeczkę na wstrzymanie.
Buszka.
Buszka, cokolwiek. Wsadź sobie tam co chcesz, co lubisz, ale nie denerwuj.
Nie, wyjebane, nie.
Fajnie, że jesteście. Panowie i panie. Fajnie, że jesteście.
By cię kurwa ci spieszyło gdzieś.
Dobra. Nagrywasz to?
No?
Jebać was, kurwy. Adasia i Kwiatka i tego,
Ale mówisz, zapamiętaj Zapamiętaj
Szczerze? Gaszę peta na to.
Gaszę.
Nie nagrywałeś tego, nie jest to nagrane, ale przytoczę fragment, który on powiedział. Patrz, apartament jest na mnie, a on tak. Dobra, nie wchodź do apartamentu, my wypierdalamy.
Dobra, inaczej, dobra.
Nie.
Kończymy vloga. Zaczynamy teledysk w tym momencie.
Nowe rozetni rozpory.
To jest taka spięta dupa, że to jest chuj.
Dobra, chodźcie, wyjeżdżać.
Mordo, ogarnij kamerę, oświetlenie i nagrywamy.
A co kurwa robię?
No to dawaj.
No to kurwa.
No to kurwa.
Ej, szczerze?
A ja
Nie nagrywaj go w chuj.
No dobra, no teraz gadamy.
Witam! Cześć, siemanko!
Zapada zmrok, wychodzę i zmieniam repertuar. Mam dwie osobowości, jednej ciągle czegoś brak.
Nie wiem czy wie jej. Ej! Czy nie wie?
Gaśnie ktoś zawsze obserwuje, nie wiem czy.
No weź sklej tam. Kleisz tam? To ja skleję. Ale to teraz? Kleimy teraz?
Teraz jaramy.
To dawaj. Ale ja bym skręcił. To zarem ja skleję w tym czasie.
Zaczęliśmy vloga, dobra, ulotniliśmy się, bo już było ciężko, kurwa, tam. Nic się nie dzieje, stypa i w ogóle leci. Szukamy ludzi, teraz, widzowie, teraz się uda. 100%.
Ale
zjebane, kurwa, bo kamery zobaczyli. Zjebane, teraz to już
Ale myślę tak, to jest kurwa.
No, takie średnie. Jak to była taka piosenka złotą obrączką na palcu, dalej wciskam miki. Ty, kurwa, 22 lata, 23, sorry.
Co? Tyle miały?
Co? I normalnie ty.
Jeszcze raz.
No właśnie, ale fajne były, nie? Nagrałeś się, czy nie? <gasps> Przepraszam bardzo. Mam pytanie.
Słuchaj, kurwa, na świecie możesz ograniczyć, ale to, co my tu teraz robimy, to chuj w dupę. Kurwa, gorące.
Wiecie co? Ja wam powiem tak. Za późno, zdecydowanie za późno.
A co?
Był potencjał, żeby zrobić to wcześniej, ale Nowek się spłakał. Nowek, ty kurwo, pamiętaj, chuj ci w dupę. <laughs> I tyle.
I'm on gonna be in the vlog if you are in the vlog.
Yeah, you have to be.
Hey.
Really. What are you doing in Warsaw, guys?
Basically, we're trying to find the best beer, and you told us this.
Exactly.
So apparently this is the best beer in Warsaw.
Yeah.
There's other beers.
I recommend that. So
Lomsa.
Łomża.
How you say it?
Łomża.
What?
Łomża.
Łomża.
Łomża. That's the one. That's the one.
What is a L? Lomsza. Bachelor party.
Look at that. That's our new friends from Sweden and also Sweden, oder?
Yeah, but you live in Norway.
Okay.
So
I'm still Swedish though. I still Swedish.
Pierwsza. Adasio, poświeć na siebie, kurwa. Poświeć na niego, weź jego telefon.
Ja kurwa mordo ledwo żyję.
Adasio ledwo żyje, ale to tak samo mordo jak my. I Kwiatek, kurwa. Kwiatek.
To są sprawcy dzisiejszego zamieszania.
To jest to, tak? Dziękuję wam za dzisiaj. Nostalgia wybiła 10 koła. Za też, kurwa, przebuba.
To był pierwszy vlog na naszym nowym kanale.
I zaczynamy serię, sagę, że tak powiem, całych vlogów. No i chuj.
Do zobaczenia wam na następnym vlogu, do zobaczenia wam, chłopaki.
Albo z klipu, albo z wycieczki do Chorwacji.
Dziękuję wam za
Ale lecimy z tym, kurwa. Piąteczki się przybijają. Mordy, robimy to w chuj. Co?